Ostatnio miałem taką sytuację, że rozmawiałem z menadżerką sieci hoteli. Zaprosiła mnie, żebyśmy obgadali szczegóły, żeby tam robić stand-up. No i przychodzę, pytam się jej, no i jak tam, czy ona w ogóle wie, co to stand-up? Ona, tak, tak, uwielbiam, w ogóle widziałam, zajebisty, nie? Ja mówię, okej, super. No i ona prowadzi mnie tam na salę, gdzie miałem występować. Wchodzimy, a ona, o mój Boże, o mój Boże, ja zapomniałam powiedzieć, bo no mamy mały problem, no bo jak pan wystąpi, tu jest wykładzina. Jakby stand-up i wykładzina, nie? Jakby są tylko dwie kropki, a ja nie mogę tego połączyć, nie? Mówię, dobra, spoko, ja nie gwiazdorze, mogę wystąpić na dowolnym podłożu, nie? A ona, no tak, ale tu wykładzina, to jak pan się będzie kręcił na głowie? Pani na pewno wie, co to jest stand-up? Tak, tak, widziałam w kinie, jedynka, dwójka.
Cieszę się bardzo, że tutaj jestem, bo dla mnie, dla wieśniaka z Koszalina, to, że mogę wystąpić w tak pięknym warszawskim teatrze i też przed kamerami Comedy Central, tutaj dla 150 osób, mniej więcej, jest niesamowite. Niesamowite, zwłaszcza że jeszcze 2 lata temu występowałem w Rzepinie, w województwie lubuskim, w restauracji wiejskiej dla 15 osób. I ten występ organizował taki lokalny gangster Łukasz. I on był bardzo agresywny i darł się na tę garstkę osób, które tam przyszła. Darł się w sposób następujący. Co wy o**cie? Wspaniały artysta przyjeżdża do miasta, a wy nie przychodzicie. Siedzicie w domu całe dnie. Mówię, Jezus Maria, Łukasz, przecież oni akurat przyszli. To jest absolutnie zły adres, nie można tak, <laughs> ale teraz już jest lepiej, coraz bardziej, coraz lepszy występ, lepiej zorganizowane, coraz większe jakieś luksusy nas dotykają, czasami aż do przesady. Niedawno podczas jakiejś trasy organizator ogarnął nam jakiś bardzo taki luksusowy hotel, gdzieś na dachu budynku były jakieś niestworzone rzeczy, jakieś baseny, jacuzzi, kabiny, których nie potrafię nazwać, jestem z Koszalina, dla mnie kabina prysznicowa jest luksusem, także to było też dla mnie niesamowite, ale najbardziej zadziwiająca była sala śniadaniowa, bo tam tak schodziłem sobie rano w tym hotelu, taka spora grupa biznesmenów w garniturach spożywała pierwszy tego dnia posiłek, natomiast w rogu sali, i to było najbardziej zadziwiające, siedziała taka pani odświętnie ubrana, zatrudniona przez hotel i grała na harfie. Więc mówię do swojego wewnętrznego wieśniaka, zwracam się, mówię, Jacek, zachowuj się. Trafiliśmy właśnie do burdelu dla aniołów, prawda?
Swój występ postanowiłem nazwać Ten się śmieje, kto się śmieje. Jak już miałem nazwę, musiałem jeszcze tylko wymyślić taką drobnostkę, o czym mówić, ponieważ ja nie jestem jakimś specjalnie doświadczonym komikiem. Na swoim koncie występów mam, nie wiem, która jest godzina? No właśnie, prawie pół już. Dlatego poszedłem do kumpla, który naprawdę się na tym zna, zapytać go, z czego ludzie się śmieją i tak dalej. I on mówi, stary, właśnie to jest najlepsze w stand-upie, że możesz mówić totalnie o czym chcesz, pełna dowolność. Z jednej strony możesz na przykład mówić o swojej pierwszej masturbacji, ale z drugiej strony o czymś zupełnie innym, na przykład o swojej ostatniej masturbacji. No, także jak się domyślacie, grzecznie mu podziękowałem. Jeszcze raz dzięki, Michał, wielkie. I brawa dla Michała, jasne, jasne.